Trening koni i jeźdźców. Czym tak naprawdę charakteryzuje się trening w jeździectwie? W nowoczesnym jeździectwie wszelkie metody treningu koni i jeźdźców są opracowywane na podstawie wieloletnich badań oraz doświadczeń, jakie można było zaobserwować u utalentowanych jeźdźców oraz wybitnych trenerów, dążących do jak najlepszych efektów podczas treningu. Ludzi tworzących z zamiłowaniem nowe metody szkoleniowe pary jeździeckiej, tak aby były one zgodne z naturą konia i miały jak najlepszy charakter, zrozumiały dla każdego jeźdźca. O tym mam zamiar opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Specyfiką treningu możemy nazwać charakter, jaki nadamy metodom szkolenia oraz zasady, jakich będziemy przestrzegać podczas sesji treningowych. Należy pamiętać także o dopasowaniu stopnia trudności, celach, jakie chcemy osiągnąć i systematyce ćwiczeń. Pierwszą ze specyfiki treningu w jeździectwie jest podział na trening konia i trening jeźdźca. Zanim oboje będą mogli współpracować, każdy z nich musi mieć opracowany plan treningu. W założeniu, iż para ta jest dopasowana charakterem i poziomem umiejętności, a głównym celem jest wspólne, harmonijne poruszanie się do przodu. Trzeba tu wspomnieć, że mamy do czynienia z dwoma różnymi od siebie organizmami, w związku z czym idzie za tym niezliczona możliwość kombinacji problematyki treningu. Bez względu na to, jaki poziom chcesz osiągnąć, ciężka praca nad sobą oraz dbanie o kondycję czy sprawność Twojego partnera konia się nie ominie.
Koń niewątpliwie jest istotą żywą, o czym może nie trzeba wspominać. Jednak zaznaczę tutaj dla pamięci każdego słuchającego mojego programu, że koń czuje tak samo jak my. Tak samo się męczy, tak samo potrzebuje odpoczynku, rozgrzewki, dobrego odżywiania, snu i tak samo przechodzi przez proces uczenia się i przyswajania wiedzy. Dlatego tak samo jak my potrzebuje dobrego planu treningu, w którym oczywiście bierze czynny udział. Szkolenie koni i jeźdźców trwa latami. Na całe szczęście edukacja jeździecka poszła bardzo mocno do przodu. Wiemy już, jak komunikować się z koniem, jak używać i dopasować do niego sprzęt, jak siedzieć świadomie oraz używać poprawnie pomocy jeździeckich. Wiemy też, jak ćwiczyć na sucho, jak pracować w siodle i jak pracować z koniem z ziemi. Poznaliśmy anatomię, fizjologię, biomechanikę ruchu konia i jeźdźca, psychologię koni, psychologię ludzi. Wiemy, jak zaspokoić jego potrzeby fizjologiczne. Mamy też wiedzę na temat fizjoterapii tych zwierząt, wspaniale wyszkolonych kowali, weterynarzy z pięknymi klinikami wyposażonymi w sprzęt, który może nam uratować życie naszych koni. Mamy wszelką dostępną wiedzę i możliwości, jakie mogą nam poprawić jakość treningu. Jednak w samym treningu nie ma dróg na skróty. Teoria zdecydowanie różni się od praktyki. Systematyczność, ciągła dbałość o technikę, samodoskonalenie, samodyscyplina oraz chęć uczenia się to są sprawy, jakie należy przestrzegać w praktyce treningu. Często jest to trudne, zwłaszcza przy okresie długoletniego szkolenia.
Kolejną specyfiką treningu w jeździectwie jest więź, jaką nabywa jeździec z koniem podczas stałego i nieprzerwanego kontaktu. Zdobywamy niesamowitą wiedzę na temat funkcjonowania i potrzeb swojego partnera, ale również porozumienie psychiczne i mentalne. W zrozumieniu konia pomaga empatia. Są osoby posiadające z natury tą cechę. Jednak zdarzają się ludzie, którzy dzięki koniom nauczyli się odczuwać i zrobili się wrażliwsi na potrzeby konia, ze względu na chęć zrozumienia jego zachowania oraz chęci porozumienia się z koniem i zdobycia jak najlepszego kontaktu. Wielu ludzi uważa, że jeździectwo to sport indywidualny. Ja stanowczo się z tym nie zgadzam, gdyż jest to sport, w którym współpracuje para. Para, która wspólnie trenuje i pracuje na sukces. Są też tacy, którzy uważają, że w jeździectwie trenuje się tylko konie. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że jeździec musi być tak samo wyszkolony, wytrenowany jak koń. Musi mieć tak samo dobrą kondycję, zwinność czy koordynację ruchową. Trenujący jeździec często łączy wiele innych sportów, takich jak na przykład pływanie, bieganie, joga czy gimnastyka. Trening kondycyjny, wydolnościowy, siłowy oraz gibkościowy ma ogromne znaczenie. Sprawność jeźdźca ogólnorozwojowa, holistyczna, ma ogromny wpływ na sprawność jego konia. Mało kto zdaje sobie też sprawę Że każda niesprawność czy dysfunkcja jeźdźca jest przenoszona na jego konia. I odwrotnie, czyli dysfunkcje konia mogą być przenoszone na jeźdźca. Dlatego jeździectwo to sport ciągłego samodoskonalenia, uczenia się, nieustannego treningu, pracy nad samym sobą dla swojego konia. Nie tylko pod względem rozwoju swojego ciała, ale także rozwoju swojego stanu umysłu. Częstej walki z samym sobą, wykształtowanie charakteru oraz dojrzałości emocjonalnej. Pokonywanie pewnych swoich lęków lub barier. Dopiero dobrze wyszkolony jeździec może zacząć trenować młode konie lub nauczać innych młodych jeźdźców, co to znaczy jeździectwo. Ze względu na skomplikowaną specyfikę treningu w jeździectwie, często przez losowe wydarzenia zdarzają się stany zrezygnowania, zwątpienia czy też zwykłej, całkowicie ludzkiej bezradności. Czynniki, jakie mają wpływ na jakość szkolenia, często przerastają nasze wyobrażenia oraz możliwości naszego stanu kieszeni. Teren i infrastruktura, jaką należy zapewnić naszemu partnerowi, koniowi, wymaga ogromnego nakładu finansowego. Dodatkowej pracy, często w ogóle niezwiązanej z swoistą istotą treningu. Pomimo to osoby z pasją jeździecką często łączą się z tym na całe życie, uzależniając się całkowicie od swoich koni i treningu. Nie bez przyczyny mówi się, że jest to sport wieloletni, właśnie na całe życie. Jest to coś, dzięki czemu bije serce każdego jeźdźca, nadając im rytm.
Kiedy wychowujesz się z taką pasją, masz koło siebie takiego wiernego i szczerego druha, dzięki któremu zrobiłeś tak wielki postęp w swoim życiu oraz dzięki któremu poprawiłeś samego siebie, to po prostu nie możesz go zawieść. I jesteś z nim do końca życia. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli podobają się Tobie moje filmy i chciałbyś mieć stały dostęp do informacji o kolejnych nowych odcinkach, proszę zasubskrybuj mój kanał na YouTubie lub polub fanpage na Facebooku. Dziękuję za każde polubienie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam.